Kochani, mamy właśnie porę deszczową i jak widzicie, zbliżają się do nas ciemne, czarne, ciężkie chmury, e, które pewnie spuszczą e, obfity deszcz. E, pora deszczowa to czas na uprawę kukurydzy przede wszystkim, soi czy fasoli, także słodkich ziemniaków czy orzeszków ziemnych. Te właśnie uprawy będziemy tutaj niedługo już sadzić. Właściwie zaczęliśmy już od kukurydzy. Właśnie tu jest ten pierwszy kawałek, gdzie będzie sadzona kukurydza. Na większej części właściwie jest już posadzona i będziemy dalej kontynuować. Kochani, dlatego tak bardzo, bardzo przydatny, bardzo pożyteczny będzie system podlewania, system kropelkowy tak zwany, który będzie bardzo ekonomiczny. W ubiegłym sezonie podlewałyśmy całe pole takimi rozpryskiwaczami. Było to bardzo nieekonomiczne i zaczynało nam brakować wody, natomiast gleba bardzo szybko wysychała.